Jest Wi-Fi, można obejrzeć TachoTeam.
Jeden na drugiego. <laughs> Śmigają.
Ale, ale, tur, ale turbo niby ma turbo, a słabo idzie, zobacz.
Który pierwszy do celu dojdzie. Poczekaj, musi się rozgrzać.
No.
Ty, ale ty miałeś kupić kanapki z sosem ostrym.
No z, z grosem kupiłem.
Jak zwykle z łagodnym kupiłeś. Nie idzie tego jeść w ogóle. On idzie do ciebie.
No.
Uważaj.
Słuchaj, trudno cię dogonić.
Niestety. Ty, słyszysz?
Jeszcze...
Coś jedzie chyba.
No Jezu.
Jedzie ciężarówka.
Myślałem, że, myślałem, że dzisiaj będziemy mieli luzik.
Zatrzymujemy?
Marcin, proszę cię, no znowu.
Dawaj, zatrzymamy po jednym i zważymy coś. Dobra? Tylko zjemy kanapkę i idziemy zatrzymywać, tak?
Ale nie chcę znowu naruszeń.
Czyściochy będą, chodź.
Jak ostatnio.
Dobra, niech ślimaki sobie idą, a my idziemy zatrzymać.
Zobacz. Okej.
No.
Mobilki z tym ważeniem ktoś coś podrzuci jeszcze, czy, czy cisza?
O ja już czekaj. Stoją, stoją.
Ile jedzie?
A jadą.
Weź drugiego mi też.
Drugiego też?
Ja. Moja pierwsza kontrola. Też się będzie.
Nie, Perfekt.
Nowy skład.
Zadbany widać.
Bardzo dobrze, że zatrzymałeś. Przynajmniej mamy czyścioch.
Dobrze świadczy firmy. O! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Inspektor Marcin Łuczak, kontrola drogowa.
Dzień dobry.
Jak miło kobieta za kierownicą, rzadko się zdarza.
No teraz coraz częściej na naszej drodze.
Coraz częściej zgadza się. Eee, proszę panią, skąd pani jedzie?
Z Gdańska?
Z Gdańska pani jedzie. Przewozi pani jakiś ładunek?
Tak.
A co pani przewozi?
Mrożonki.
Mrożonki pani przewozi.
Mhm.
Dobrze. Poproszę prawo jazdy, dowody rejestracyjne.
Może ja od razu powiem, że to jest moja pierwsza kontrola. Ja się tak stresuję, że...
Pierwsza kontrola. No to fajnie, no kiedyś musi być ten pierwszy raz.
Niech się pani nie boi, nie gryziemy.
Tak.
Dobrze. Tak, słucham.
My jesteśmy krokodyle, krokodyle, ale takie, takie łagodne krokodyle.
Bez zębów.
Bez zębów. Poproszę prawo jazdy, dowody rejestracyjne, dokument przewozowy na ładunek. To jest mrożona ryba czy świeża?
To nie jest ryba, to jest mrożonka. Warzywa.
Mrożonka, czyli spożywcze artykuły.
Mhm.
Dobrze.
Jeszcze prawo jazdy?
Poproszę prawo jazdy. Prawo jazdy, dobrze. O, pani Aneta. Takie same nazwisko mamy.
Pokaż.
Nie, to raczej nie rodzina.
Nie rodzina?
O!
Jaki zbieg okoliczności.
No.
Nie sądziłem, że kiedyś panią Łuczak będę kontrolował na drodze. Dobrze, pani Aneto, yy, sprawdzimy stan techniczny pojazdu. Myślę, że będzie wszystko ok, bo widać, że zestaw chyba nowy jest, tak?
Tak, z P K.
Z D P K, nowy zestaw. No widzę właśnie, reklama jest ładna. Dobrze, włączy pani światła pozycyjne i od świateł zaczniemy, dobrze?
Mhm. Mhm.
Ja pójdę na dół.
Witam pani Aneto. Przeanalizowałem wszystkie dokumenty. Muszę powiedzieć tak. Uprawnienia wszystkie ma pani ważne. Przeglądy techniczne pojazdów również są wykonane w terminie i aktualne. Dokument C M R się zgadza. Odnośnie stanu technicznego nie mam żadnych zastrzeżeń, a wręcz bym powiedział, że idealny jest. Rzadko się zdarzają takie pojazdy.
Super, cieszę się niezmiernie.
Także jestem y, dumny, y, że dzisiaj panią zatrzymałem, tak szczerze mówiąc. Bo rzadko kiedy się spotyka takie kontrole, gdzie wszystko jest ok.
Miło mi to słyszeć.
Odnośnie czasu pracy muszę powiedzieć, że nie było żadnego naruszenia. Także przestrzega pani wszystkie normy. Widać, że pani się zna na czasie pracy.
Dziękuję.
Widać, że firma też dba o kierowców.
No często chodzimy na szkolenia, więc y, widać efekt.
Czyli przeprowadzane są szkolenia w firmie, tak?
Tak, tak. Jak najbardziej.
Szef przeprowadza szkolenia?
Nie, firma zewnętrzna, która nas prowadzi.
Mhm.
Jeśli to nie będzie kryptoreklama, mogę powiedzieć.
No to już od pani zależy.
TachoTeam. Taka fajna.
TachoTeam. A dziś słyszeliśmy o takiej firmie, TachoTeam. No to bardzo dobrze.
Dostałem od nich wyjaśnienia. <clears throat> Ciężki orzech miałem do zgryzienia.
No to widać, że dobrzy fachowcy. Pani Aneto, za tą wzorową dzisiejszą kontrolę dałbym pani jakąś nagrodę, ale niestety skończyły nam się krokodylki.
Tak, wczoraj akurat.
No, rozdaliśmy ostatnie, ostatnią sztukę, ale mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy, zatrzymamy panią do kontroli i również będzie taka wzorowa kontrola. To mam nadzieję, że tego jednego krokodylka odłożymy sobie i przy następnej kontroli pani przekażemy.
No.
Także pani Aneto, życzymy szerokiej drogi. Może pani jechać dalej. Oddaję prawo jazdy, dowód rejestracyjny, dokumenty przewozowe i wypis z licencji i tak dalej trzymać.
Dziękuję. Mam nadzieję, że na przyszłość będę się mniej stresować, bo ręce mi tak latają.
A każdy przy pierwszej kontroli się stresuje.
Jak mówiłem na początku, nie gryziemy. Kontrola przeszła szybko, płynnie. Jak jest wszystko w porządku, to i kontrola trwa bardzo szybko.
Tak, i mamy nadzieję, że pani będzie dobrze wspominała tą kontrolę.
No.
No dziękuję bardzo.
A jeszcze wydruk bym pani przekazał z dzisiejszej kontroli.
A.
Nie będzie protokołu, jest wszystko w porządku, więc kolega
Mhm.
Tak.
nie musi pani opowiadać.
Dobrze, szefowi pokażę, to może jakaś premia będzie.
Wydruk, wydruk właśnie może pani przekazać szefowi, właścicielowi firmy i niech archiwizują sobie, także może się przyda przy następnej kontroli. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Do widzenia. Przeładowany, czy nie?
A miał być czyscioch.